Proszę Państwa, gotujemy. Odcinek 19. Pieczone udka z kurczaka. Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku potrawa mięsna. Jeśli mamy udka z kurczaka zamrożone, należy je rozmrozić. Będą się rozmrażać około 12 godzin. Wyjęte z zamrażarki zostawiamy w spokoju. Po rozmrożeniu kurczaka przygotowujemy marynatę. Zaczynamy od wlania do szklanego, żaroodpornego naczynia 4 łyżek oliwy z oliwek. W tym naczyniu, w którym marynata właśnie powstaje, docelowo będą upieczone udka. Po oliwie wlewamy 3 łyżki soku z cytryny. W następnej kolejności dodajemy 1,5 łyżki musztardy, naszej ulubionej. Ja w dzisiejszym odcinku kulinarnej serii, proszę Państwa, gotujemy, będę piekł udka. Ale niekoniecznie muszą to być udka, może to być inna część kurczaka. Mogą być podudzia, mogą być całe nogi. Następnie idzie miód. Jedna łyżka miodu. Marynatę należy posolić, a więc wsypuję około 2 łyżeczek soli. Następnie mniej więcej 1 łyżeczkę słodkiej mielonej papryki oraz również łyżeczkę jedną papryki mielonej ostrej. Dalej mniej więcej 1 łyżeczka mielonego pieprzu czarnego. Jeżeli mamy czosnek, to rozdrabniamy 3 ząbki czosnku i dodajemy do marynaty, ale jeżeli nie mamy, można użyć czosnku mielonego.
Wsypujemy około 2 łyżeczek. Następnie marynatę należy dokładnie wymieszać. Mieszam, mieszam i czas zanurzyć w tej marynacie rozmrożone udka z kurczaka. Oto 1 kg mięsa i wkładam udka do marynaty. Mniej więcej kilogram mięsa spokojnie mieści się w standardowym naczyniu żaroodpornym. Wszystkie udka włożone. Teraz je dokładnie w marynacie kąpiemy. Obracam na wszystkie strony, w prawo, lewo, przód, tył, aby miały możliwość dobrze marynatą nasiąknąć. Tak wykąpane udka z całym naczyniem przenoszę do lodówki na około godzin 12. Będą miały czas, aby nasiąknąć marynatą. W połowie tego czasu trzeba je na chwilę wyjąć i odwrócić na drugą stronę.
Jeżeli marynujesz swoje udka w nocy, w połowie nocy należy wstać i odwrócić mięso na drugą stronę, a potem z powrotem do lodówki. Kiedy drugie 6 godzin marynowania minęło, wyjmujemy mięso. Zostawiamy mniej więcej na godzinę, aby nabrało temperatury pokojowej, zanim będziemy je piec. W tym czasie obieramy 8 ziemniaków. Upieczemy je razem z mięsem. Jedno i drugie będzie się piekło w 200 stopniach Celsjusza. Jednak ziemniaki będą się piekły tylko 40 minut, a mięso około 1 godziny. Obierane ziemniaki wrzucam oczywiście do zimnej wody. Mam ich już 8. Teraz poddaję je dokładnej kąpieli. Tak. Po wykąpaniu wymieniam wodę na czystą i ziemniaki kroję w kostkę. Wszystkie ziemniaki pokrojone. I teraz biorę jedną cebulę. Obieram. Wyjęte z lodówki mięso cały czas nabiera temperatury pokojowej i wrzucam do moich ziemniaków. Ustawiam piekarnik na 200 stopni Celsjusza. Grzanie góra-dół.
Mięso wymaga przynajmniej 50 minut pieczenia, więc ustawiam ponad godzinę, aby piekarnik się rozgrzał. Mięso nabrało już temperatury pokojowej, wkładam je do piekarnika. W tym czasie na brytwankę, niewielką brytwankę, kładę papier do pieczenia i układam ziemniaczki. Ułożone na brytwance ziemniaki polewam niewielką ilością oliwy z oliwek, tak mniej więcej 2 łyżki. Mogę rozsmarować pędzelkiem i posypać dwiema łyżeczkami przyprawy do gyrosa. Po wsypaniu przyprawy całość mieszam i teraz na wierzch dodaję cebulkę drobno pokrojoną. Na koniec szczypta soli. W połowie czasu pieczenia dobrze jest odwrócić mięso na drugą stronę. Zatem odwracam.
Ponieważ mija połowa czasu pieczenia, od kiedy mięso siedzi w piekarniku minęło już prawie pół godziny, zatem wkładam blachę z ziemniakami i kolejne 40 minut pieczemy i mięso, i ziemniaczki z cebulką. Po upieczeniu wyjmuję jedno i drugie. Gotowe, proszę Państwa. Tak to wygląda. Przekładam na talerz i podaję składniki. Mięso z kurczaka 1 kg, oliwa z oliwek 4 łyżki, sok z cytryny 3 łyżki, musztarda 1,5 łyżki, miód 1 łyżka, sól 2 łyżeczki, papryka słodka mielona 1 łyżeczka, papryka mielona ostra 1 łyżeczka, pieprz czarny mielony 1 łyżeczka, czosnek 3 ząbki lub 2 łyżeczki czosnku mielonego, 8 ziemniaków, 1 cebula, kolejne 2 łyżki oliwy z oliwek, przyprawa do gyrosa 2 łyżeczki i szczypta soli. Smacznego!